Przed Portowcami arcyważne spotkanie w finale Pucharu Polski. W Szczecinie wszyscy mają nadzieję, że wyśmienita forma Efthymiosa Koulourisa pomoże w zdobyciu pierwszego w historii klubu trofeum. Natomiast w dalszej perspektywie działacze oraz kibice Pogoni Szczecin doskonale zdają sobie sprawę z tego, jak ciężko będzie zatrzymać w klubie greckiego snajpera. Po ubiegłorocznej klęsce lada moment nadejdzie druga szansa. Kibice szczecińskiego zespołu bardzo mocno wierzą w to, że umiejętnościami oraz skutecznością w decydującym pojedynku z Legią błyśnie niezawodny w tej kampanii Koulouris. Grek rozgrywa kosmiczny sezon. Na aktualnym etapie w swoim dorobku posiada 28 strzelonych goli oraz 3 zanotowane asysty w 32 meczach. Swoją skutecznością gwiazdor Pogoni wzbudza ogromne zainteresowanie na rynku, co potwierdził również Alex Haditaghi. Właściciel klubu w rozmowie z greckim portalem Monobala zdradził, że snajperem poważnie interesują się zespoły z Turcji, Arabii Saudyjskiej, Stanów Zjednoczonych oraz Grecji. A tak oto Haditaghi tłumaczył sytuację Koulourisa. Chociaż nie chcę udzielać szczegółowych komentarzy, mogę potwierdzić, że kilka klubów z różnych krajów, w tym z Turcji, Arabii Saudyjskiej, MLS i Grecji, wyraziło poważne zainteresowanie. Obecnie jest jednym z najlepszych strzelców w całej Europie, a to, co osiąga w polskiej lidze, w której niezwykle trudno jest zdobywać bramki, dowodzi, że może grać na każdym poziomie, w każdej lidze, powiedział właściciel Pogoni Szczecin. Pogoń za wszelką cenę będzie chciała zatrzymać Koulourisa, lecz to zadanie trzeba zaliczyć do ekstremalnie trudnych. Już latem ofert z pewnością nie zabraknie, a sam Grek najprawdopodobniej będzie chciał zasmakować w swojej karierze czegoś nowego. Teraz jednak gwiazdor musi być w pełni skupiony na nadchodzącym starciu z Legią w finale Pucharu Polski. Raków Częstochowa już teraz pracuje nad wzmocnieniami na kolejny sezon, a do ekipy Marka Papszuna być może dołączy reprezentant Polski. Mowa o Karolu Struskim, który na cypryjskiej ziemi notuje bardzo dobry sezon. Jak się okazuje, czołowy zawodnik Arisu Limassol znalazł się na radarze medalików. To nie będą łatwe negocjacje, przekazał Tomasz Włodarczyk.
Cypryjskie media przekonują, iż dla 24-latka zbliża się moment zmiany klubu. A tak oto całą sprawę tłumaczy Tomasz Włodarczyk z serwisu Meczyki. Następnym piłkarzem, po którego idzie Raków Częstochowa, jest to człowiek, który w reprezentacji Polski zadebiutował u Michała Probierza, czyli Karol Struski. Słyszę o propozycji w okolicach miliona euro. Cypryjczycy chcą więcej, bo 1,5 miliona. Nie wiem, czy Struski w ogóle myśli na tym etapie kariery o powrocie. Jest to na pewno kusząca propozycja i gra ewentualnie w eliminacjach do Ligi Mistrzów. To jest jedna z pozycji, na której Raków na pewno będzie szukał wzmocnienia. Michał Probierz, rozpoczynając pracę z reprezentacją, postawił na świeżość i dał szansę kilku nowym twarzom. Jedną z niespodziewanych nominacji był właśnie Karol Struski. 24-latek zaskoczył już wcześniej, gdy w 2022 roku zdecydował się opuścić Jagiellonię Białystok i przenieść się do Arisu Limassol. Była to decyzja podyktowana nie tylko ambicjami sportowymi, ale też niepewną sytuacją finansową jego ówczesnego klubu. Na Cyprze Struski konsekwentnie buduje swoją pozycję. Obecnie trwa jego trzeci sezon w Arisie, który może okazać się kluczowy w kontekście jego dalszej kariery. Coraz częściej mówi się o nim nie jako o ciekawostce, lecz realnym kandydacie do większej roli w kadrze. W tym sezonie wszechstronny pomocnik ma już na koncie 14 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. Zanotował 10 asyst i czterokrotnie wpisał się na listę strzelców. Szczególnie błysnął w ostatnich spotkaniach rundy mistrzowskiej, gdzie był jednym z bohaterów zespołu. Trafiał do siatki zarówno w starciu z Apoelem, jak i AEK-iem Larnaka, pokazując, że potrafi łączyć kreatywność z konkretnymi liczbami. W środowy wieczór FC Barcelona z Wojciechem Szczęsnym w składzie po szalonym meczu zremisowała 3-3 z Interem Mediolan. Dopiero w rewanżu przekonamy się, kto zostanie finalistą Ligi Mistrzów. W pierwszym meczu żaden z zespołów nie zdołał przechylić szali na swoją korzyść. Potyczka obfitowała w zwroty akcji, ponieważ Nerazzurri po nieco ponad 20 minutach prowadzili 2-0 po trafieniach Marcusa Thurama i Denzela Dumfriesa. Ale jeszcze przed przerwą Blaugrana odrobiła straty za sprawą Lamina Yamala i Ferrana Torresa. W drugiej połowie ponownie krwi Szczęsnemu napsuł Dumfries, a w 65. minucie Yann Sommer zanotował trafienie samobójcze po tym, jak piłka odbiła mu się od pleców, gdy jego czujność sprawdzał Rafinha.
Z trzech straconych bramek być może najbardziej do uniknięcia była trzecia, ponieważ Szczena poszedł w ciemno do dośrodkowania. Żadna z bramek nie była wyłącznie jego winą. Wojciech drogo zapłacił za niezwykłą skuteczność Interu, ale w niektórych sytuacjach reagował bardzo dobrze. To był bardzo trudny mecz dla Polaka. A tak opisało grę Szczęsnego Mundo Deportivo. Pierwszą bramkę stracił po genialnym uderzeniu piętą autorstwa Thurama, drugą po efektownym strzale nożycami w wykonaniu Dumfriesa. Dwa prawdziwe gole stadiony świata. Później nie miał już okazji, by się wykazać. Natomiast tak podsumowała grę Szczeny hiszpańska Marca. Kilkukrotnie musiał interweniować poza polem karnym. Trzecią bramkę stracił po dośrodkowaniu z rzutu rożnego. W tej sytuacji źle ocenił tor lotu piłki. Rewanżowe spotkanie pomiędzy Dumą Katalonii a Interem odbędzie się już 6 maja na San Siro. Wówczas przekonamy się, który z zespołów powalczy o triumf w Lidze Mistrzów ze zwycięzcą dwumeczu pomiędzy Paris Saint-Germain a Arsenalem.